Nie wiesz, co cię czeka, psychika człowieka, wszystko zmienia się jak rzeka. Miał być start, a jest meta, ile spraw, które czeka, żeby zrobić, żeby zdobyć coś z niczego, żeby tworzyć dla drugiego. Mało doby na sposoby, na rozmowy, coś prostego dla wątroby. Wódka łoi, wódka szkodzi, lubię się pobawić i co zrobić. Odrzucam nienawiść, nie znam dnia, godziny, jak przestaną płynąć rymy, jak przestaną lecieć dymy.
Co będzie, zobaczymy.
Miłość dla rodziny, przyjaźń dla mojej drużyny. Wschodnia strona, tu kminimy swoje kminy i palimy. W naszych dłoniach pali się pochodnia, prawda, którą każdy może poznać już od dawna. Wyrażana w naszych słowach z LSM-u i Czechowa. Porusza ważną sprawę, dobro i zło, a ja trzymam równowagę.
Bóg podaje rękę, szatan ostro szpadę.
Po pomocnej dłoni czeka cię upadek. Zatruty jadem, daję sobie radę. Pierdolę sławę, dzielę się przekazem. Z Arsonem i Lukasem, Stokiem i Cychaczem. Tworzymy swoją masę, na co wy czekacie? Wspólnymi siłami radę dacie.
Nie znasz dnia i godziny, nie masz zielonego pojęcia, kiedy pozostaniesz postacią na zdjęciach. Nie masz pojęcia, kiedy wyciągnięta boska ręka sięgnie po ciebie, w moment coś pęka, jak rozjebana szklana butelka. To się nie zagoi jak połamana szczęka, bo był człowiek i nie ma człowieka. Mam nadzieję, że na moich bliskich to nie czeka, że nie opadnie powieka i że pierdolony niefart ominie mnie z daleka. A rzeka, którą płynę, wyznaczy inny dzień i godzinę, i słońce znów zaświeci nad Lublinem.
Pamiętaj o tym, dzieciak, szanuj swoją rodzinę.
Bo wszystko można stracić w jedną chwilę. To jak w jedną stronę bilet, w serce sztylet i tyle. I widzisz tylko krzyż i mogiłę. Widok śmierci w ludzkich oczach zjawisko niemiłe. Jak myślę o tym, przeklinam godzinę, w której się urodziłem, bo nie chciałem tego widzieć, a zobaczyłem, że ten czas to pierdolony killer i bydlak. Dlatego szanuj się i dbaj, zanim kostucha wygra.
Bo czas zapierdala jak te śmigła
w helikopterze i nie wiesz tak naprawdę, kiedy cię zabierze stąd. To jak w pokerze los karty rozdaje i się nie pyta, ktoś rady nie daje, a inny farta chwyta. Farta chwyta, farta chwyta. Ktoś rady nie daje, a inny farta chwyta.
Wschodnia strona, Studio Konkret.
2012.
Zimowy półmrok, około godziny 16. Chłopak wraca z tyrki, zjebany jak zawsze. Chce mu się jarać, więc wychodzi po szlugi. Jeszcze nie wie, że tego dnia do domu już nie wróci. A chciał tylko kupić te nieszczęsne papierosy. Ceną było
Pierdol i dwie kosy.
jeszcze tej samej nocy do roboty idzie baba, taka lat 50, ale trochę schorowana. Wnet na glebę pada, miała zawał, a przecież to mogłaby być również twoja mama. Dla kogoś dramat, podczas gdy inny obojętnie przechodzi obok, dopóki sam nie straci kogoś. Żyj zdrowo, a jak trzeba ci adrenaliny, to myśl głową i nie szukaj sam zadymy. Bądź sobą, bo nie znasz dnia ani godziny, gdy Bóg zabierze ciebie lub kogoś z twojej rodziny. Tnij sobie żyły, jak chcesz, kładź się na szyny, lecz wiedz, że tylko tak możesz zbiec przed problemami. Ten test musisz przejść bez niczyjej pomocy, a to Bóg zdecyduje sam, kiedy go zakończysz. Może to być zaraz, może jeszcze nawet ci 60 lat stuknąć.
Może to być jutro.
Uśmiechaj się dużo, tak jak my to robimy, bo niestety nie znasz dnia ani godziny.